Ja teraz też kręcę program moich marzeń.
No.
Jestem prowadzącym dla Discovery Channel. Otóż robię o samochodach. Najdziwniejszych, najlepszych różnych samochodach świata. Jeżdżę po całym świecie. I powiem Ci, że jednym z, to już tak między tego, że w jednym programie przekonałem Discovery, że udaje się do ludzi, którzy budują dziwne wozy w Londynie czy gdzieś tam i oni mi zrobią wehikuł pana Tomasza.
Trudno. No to już jest podstawa do... Możesz aportem <laughs> jako współproducent.
Do filmu. Czyli tak, czyli będę miał amfibię z silnikiem Ferrari. To był silnik 2 litry turbo, nie, stosowany w tak zwanym Ferrari dla ubogich, czyli w Ferrari Dino.
Mhm. Alfa Romeo. Okej, to już nie aż tak nie pamiętam.
Tak, tak.
No.
Więc powiem Ci, że ten, a w ogóle to w ogóle oglądaj, bo o motoryzacji PRL-owskiej, bo to z Londyn produkuje.
Dobrze.
I mówią tak. Ja mówię, wiecie co, ja nie będę was zabierał tam ludzi, kurde, do muzeum, wiesz, w tym. Zróbmy to, co w komunie było największym luksusem. Bierzmy malucha, przyczepę niewiadów i jedziemy na wczasy do Bułgarii. I żeśmy to zrobili, stary.
No to...
Słuchaj, z dronów filmowane, słuchaj, jeden odcinek, 60-minutowy, 11 dni kręcony jest.
Mhm.
Ja robię taki rozbudowany format, który prowadzi na zachodzie Brian Johnson, wokalista AC/DC.
Mhm.
Tylko on nie ma jaj, to znaczy on nie ma jaj do samochodów, a ja uwielbiam samochody. Stary, ty wiesz, co ja zacząłem wyprawiać? Słuchaj, ja tam na pustyni marokańskiej samochodem terenowym, zapięty w pasach, koziołkowany. Słuchaj, wszystko kręcone z wewnątrz. Słuchaj, obłęd, co oni robią. Ja zobaczyłem, co to jest siła tamtej produkcji. Stary, nie ma tak, że...
No.
Bo jestem autorem tego programu. Nie ma tak, że nie ma. No nie ma tak, no. Jeżeli już z tobą podpisują kontrakt, październik wchodzi na Discovery Channel.
I kiedy to myślisz będzie? Już.
Główna ich produkcja, wiesz.
No to będziemy oglądać, dobra.
No stary, w ogóle ja nie mogę w to uwierzyć, jaki operator. Słuchaj, operator filmowy ze mną pracuje. Ja jadę samochodem, nową syrenką, bo testowałem nową syrenę, która jest produkowana za chwilę.
Mhm.
Słuchaj, jadę 60 na godzinę autostradą, on za mną leży za fotelem i steruje z telefonu i z takiego tego urządzenia małego dronem, który leci nade mną, zniża się. Słuchaj, obłęd! Nie zrobiłbyś kiedyś czegoś takiego, chyba że miałbyś, nie wiem, śmigłowce.
Mhm, mhm.
Słuchaj, wiesz, ty znasz te technologie filmowe, ale ja po prostu patrzę na to, czy mi wychodzą, słuchaj. No, także wiesz, zbudujemy wehikuł, wiesz, pana Tomasza.
Dobra, będziemy oglądać. Trochę będziemy musieli wyklikać.